Wyobraź sobie, że spotyka cię coś bolesnego. Może to być kłótnia, upokorzenie albo wydarzenie, którego nawet nie chcesz sobie przypominać. A teraz nagle okazuje się, że ta sytuacja niemal wyparowała z twojej pamięci. Wiesz, że się wydarzyła, ale jakby mgła przesłania szczegóły. Czy to możliwe, że twoja psychika sama ukryła przed tobą to, czego nie chcesz wiedzieć? Właśnie tak działa mechanizm, o którym dziś opowiemy. Wyparcie. Jedna z najbardziej fascynujących i jednocześnie podstępnych obron naszego umysłu. W tym odcinku przyjrzymy się bliżej. Czym dokładnie jest wyparcie, jak różni się od zwykłego zapomnienia, w jakich sytuacjach najczęściej się uruchamia oraz jakie mogą być konsekwencje, jeśli stosujemy je zbyt często. Ale uwaga, to nie będzie tylko teoria. Podam też przykłady z życia codziennego, które mogą cię zaskoczyć. Być może nawet odkryjesz, że sam stosujesz wyparcie częściej niż myślisz. Definicja i pochodzenie. Mechanizm wyparcia to pojęcie, które wprowadził Zygmunt Freud, twórca psychoanalizy. Freud zauważył, że ludzka psychika nie zawsze potrafi wprost zmierzyć się z trudnymi emocjami. Dlatego wytwarza swoisty system ochronny. Kiedy pojawia się coś zbyt bolesnego, uczucie wstydu, lęku czy poczucie winy, umysł spycha te treści do podświadomości. Brzmi jak magia. W rzeczywistości to proces psychologiczny, którego celem jest ochrona twojej równowagi psychicznej. Wyparcie działa jak strażnik bramy. Jeśli coś jest zbyt trudne, po prostu nie dostaje się na świadome piętro twojego umysłu. Wyjaśnienie na przykładzie. Wyobraź sobie dziecko, które w młodym wieku było często zawstydzane przez nauczyciela. Poczucie upokorzenia było tak silne, że psychika dziecka zepchnęła to wspomnienie głęboko w nieświadomość. Dorosły człowiek może już tego nie pamiętać, ale za każdym razem, gdy znajdzie się w sytuacji oceniania, na przykład podczas rozmowy kwalifikacyjnej, pojawi się nieuzasadniony lęk, paraliżujący stres, a czasem nawet pustka w głowie. To właśnie efekt wyparcia. Wspomnienie nie zniknęło, ono wciąż tam jest, tyle że dostęp do niego został zablokowany. Wyparcie a zwykłe zapomnienie. W tym miejscu warto zatrzymać się na chwilę, bo być może myślisz, przecież ja też zapominam różne rzeczy, czy to znaczy, że je wypieram? Nie do końca. Zapomnienie to naturalny proces. Nasz mózg odrzuca informacje, które nie są potrzebne, jak datę urodzin dalekiego kuzyna albo numer starego telefonu.
Wyparcie natomiast ma inny mechanizm. To aktywne wyrzucenie ze świadomości czegoś, co jest emocjonalnie zagrażające. Nie chodzi więc o brak znaczenia, ale wręcz przeciwnie, o zbyt duże znaczenie i związany z nim ból. Dlaczego to działa? Psychika posługuje się wyparciem, bo w krótkim okresie daje to ulgę. Jeśli nie pamiętasz, nie musisz cierpieć. Ale tu zaczyna się najciekawsze. To, co wyparte, wcale nie znika. Ono szuka ujścia innymi drogami. Może pojawić się w snach, w niekontrolowanych reakcjach emocjonalnych, a nawet w dolegliwościach psychosomatycznych, takich jak bóle głowy czy napięcia mięśniowe. Innymi słowy, możesz nie pamiętać przyczyny, ale twoje ciało i emocje wciąż na nią reagują. Codzienne przykłady. Spróbujmy zejść na ziemię i poszukać wyparcia w codziennym życiu. Ktoś, kto został boleśnie odrzucony w relacji, może wypierać to doświadczenie i twierdzić, że to nie miało dla mnie żadnego znaczenia. Osoba, która doświadczyła silnego lęku w dzieciństwie, może w dorosłości unikać pewnych miejsc lub sytuacji, nie rozumiejąc dlaczego. A ktoś, kto był świadkiem wypadku, może zapomnieć szczegóły, choć emocjonalnie wciąż przeżywa silny stres. Prawdopodobnie każdy z nas doświadczył tego w jakimś momencie życia. Ciemna strona wyparcia. Teraz kluczowe pytanie. Skoro wyparcie chroni, to czemu miałoby być złe? Problem pojawia się wtedy, gdy stosujemy je zbyt często. Jeśli zamiast mierzyć się z emocjami ciągle je wypieramy, zaczynamy budować w sobie bombę z opóźnionym zapłonem. Niewyrażone uczucia potrafią wybuchnąć w najmniej oczekiwanym momencie, na przykład w nagłym wybuchu złości, w trudnościach w relacjach czy w chronicznym lęku. To tak, jakbyśmy zamiatali kurz pod dywan. Przez chwilę jest czysto, ale w końcu potkniemy się o górkę, która tam urosła. Jak radzić sobie z wyparciem? Nie oznacza to, że możemy po prostu wyłączyć wyparcie. To proces nieświadomy, ale możemy zwiększać świadomość i stopniowo uczyć się zauważać własne mechanizmy obronne. Pomaga w tym psychoterapia, która daje bezpieczną przestrzeń na odkrywanie ukrytych emocji. Pisanie dziennika, by wychwytywać powtarzające się wzorce uczuć, uważność i medytacja, które pozwalają zatrzymać się i obserwować swoje reakcje. To jak powolne uchylanie drzwi do pokoju, w którym leżą schowane wspomnienia. Wyparcie jest jedną z najbardziej fascynujących obron naszej psychiki. Działa jak niewidzialna ręka, która odsuwa od nas cierpienie. Ale im dłużej ukrywamy przed sobą prawdę, tym większy rachunek wystawia nam podświadomość.
Być może teraz zastanawiasz się, a co ja wyparłem w swoim życiu? I właśnie to pytanie zostawiam Ci na koniec tego odcinka. Jeśli ten film Ci się spodobał, to pamiętaj o łapce w górę, a jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o innych mechanizmach obronnych, które niepostrzeżenie kierują naszym zachowaniem, koniecznie zasubskrybuj kanał Analiza Umysłu.